Naszą modlitwę uczyńmy, można powiedzieć, taką stałą, permanentną. To nie tylko dzisiaj, ale szczególnie do czasu wyborów, aby Polacy, nasi rodacy, wybierali mądrze, zgodnie ze swoim sumieniem, aby nie szli takim owczym pędem, tylko właśnie kierowali się mądrością, mądrością ludzką, ale jeszcze bardziej mądrością Bożą, aby nie szli w swoich wyborach, w swoim myśleniu za takim powiedzeniem: im gorzej, tym lepiej. Owoce tego rządu, tej ekipy rządzącej widzimy, doświadczamy na własnej skórze. I można by to tak podsumować. Rządy te czteroletnie ekipy rządzącej, która chyba sobie przybrała za maksymę, za cel. Im gorzej w Polsce dla nas, Polaków, tym lepiej. Tylko lepiej dla kogo? Przyjmijmy Boże błogosławieństwo, abyśmy byli mądrzy tą Bożą mądrością i silni Bożym błogosławieństwem. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi, strzeże od wszelkiej napaści złego ducha, szatana, Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźmy, niech Pan będzie z nami.